Papa Dance. Frajerze. Wchodzę na mapę, zaczynamy polowanie. Kucacie w kątach jak szczury w norach. Miny rozkładacie, to was cały honor. Prawdziwi wojownicy, nie jesteście tchórzami. Chowajcie się po buszach jak stare baby z workami. Przyszliście tu kraśnie walczyć na otwartym froncie. Siedzicie pod ziemią jak krety w betoncie. Prawdziwy skill, nie znacie tego słowa. Wasza taktyka to strach, to strategia chujowa. Claymory ustawiacie, czekajcie na głupiego. Ale kiedy przyjdę, nie uratuję was, to nic całego. Przeszedłem przez gorsze pola, minowe tereny. Wy jesteście jak dzieci, ja jestem tu weteranem sceny. Każdy ruch obliczony, każdy strzał precyzyjny. Podczas gdy wyczołgacie się, żałosny widok przykry. Ukryci jak robale, bez honoru, bez dumy. To nie jest gra dla was, to arena dla mocnych, zgłodniałe tłumy. Papadense, frajerze, chowacie swoje by. Miny i pułapki to jedyny wasz tryb zbity. Nie macie jak stanąć do boju jak mężczyźni. Kradniecie po manie stanej babci, jesteście nic nie wart, przyznaj. Papadense, frajerze, rujnujecie całą grę. Tchórze w kryjówce czekają, aż ktoś padnie ślepo w pętlę. Siedzicie skuleni, kontroler w spoconych dłoniach. Każdy dźwięk was przeraża, jesteście w swoich złudzeniach tonią. Ja wchodzę na middle, otwarcie deklaruję wojnę. Wyczołgacie się po brzegach, wasze życie to trwoga spokojna. Gadacie o taktyce, ale to nie strategia, to zwykły paraliż. Wasza egzystencja patologiczna, prawdziwi strzelcy nie potrzebują mini zasadzek. Każdy strzał z ręki, każdy kill to moja wizytówka zasłużona, bracie. Rujnujecie każdą rundę swoją obecnością, lobby pełne papadensów. Gra staje się pustkowiem bolesnym. Gdzie jest honor, gdzie jest szacunek do rzemiosła? Wy traktujecie perfidnie podstępnych osób. Jesteście graczami, jesteście pasożytami systemu. Wysysacie zabawę z gry jak wampiry z dilemu. Ja reprezentuję prawdziwą szkołę, bezpośredni kontakt. Wy jesteście jak cienie niewidzialni, bo was brak. Papadense, frajerze, chowajcie swoje łby. Miny i pułapki to jedyny wasz tryb zbity. Nie macie jak stanąć do boju jak mężczyźni. Kradniecie poręcze starej babci, jesteście nic nie wart, przyznaj. Papadense, frajerze, rujnujecie całą grę. Jej, tchórze w kryjówkach czekają, aż ktoś padnie w pętlę. Wyjdźcie z krzaków, stawcie czoło jak prawdziwi zawodnicy, albo spadajcie z moich serwerów. Frajerzy.